Dzień dobry, nazywam się Łukasz Piątek, jestem dziennikarzem Kroniki Beskidzkiej. Jak co tydzień chciałem Państwa zachęcić do sięgnięcia po najnowszy numer naszego tygodnika, który już jutro trafi do kiosków. Po okresie świąteczno-noworocznym wracamy do szarej rzeczywistości i do problemów, które dotyczą nas wszystkich. Wykluczeni to kontynuacja tematu, którym już zajmowaliśmy się niedawno w Kronice Beskidzkiej. Chodzi o bielskich byłych wiceprezydentów, którzy przez kilka lat, w sumie chyba nawet 8, walczyli o swoje dobre imię na salach sądowych. Jakiś czas temu prezentowaliśmy te procesy od strony prawnej. Oczywiście ci ludzie zostali uniewinnieni. Teraz dotarliśmy do części z nich, do Mariana Antonika, również do pana Bogdana Traczyka, żeby zobaczyć, jakie piętno na ich życiu odbił ten upór prokuratury, te wszystkie zarzuty, które okazały się być zarzutami zupełnie bezpodstawnymi. Jak żyją dzisiaj, jak sobie z tym radzą, co robią. To ważne, bo takich spraw w naszym kraju jest znacznie więcej i nikt nigdy nie wie, kiedy takie problemy dotkną jego. Wykluczeni, zachęcam do lektury. Zima zaskoczyła drogowców i nie przyszła. W samym Bielsku czeka na nią 6000 ton soli, czeka kilkadziesiąt pługopiaskarek, pługosolarek. Cieszą się kierowcy i cieszą się samorządy, które każdego dnia z tą wiosenną czy jesienną aurą, ale na pewno nie zimową, zyskują tysiące złotych. W przypadku większych miast regionu idzie to w miliony złotych w przypadku całego sezonu, a w przypadku mniejszych gmin w setki tysięcy. Kto zyskuje, kto traci na tej zimie, która jest tak łaskawa dla drogowców? No bo przecież ktoś też musi tracić. Są to firmy, które ostrzyły sobie zęby wzorem lat poprzednich na ostrą walkę ze śniegiem i mrozem. No na razie nic z tego nie wychodzi. Kto czeka na zimę, a kto chce, żeby nie przyszła, o tym również piszemy w Kronice Beskidzkiej. Niedoszły kupiec zwalnia na bruk. Chodzi o kupca Befado, na szczęście niedoszłego. Można powiedzieć, że pisząc o tym mieliśmy rację, mieli rację związkowcy z Befado, mieli rację posłowie, którzy się za nimi wstawili, a dokładnie poseł Szwed. Chodzi o to, że spółka, która miała Befado kupić, właśnie zwolniła 140 pracowników, więc można powiedzieć dzięki Bogu, że nie udało się jej kupić naszego bielskiego zakładu.
Kolejny temat, choć nie zimowy, rosnący problem. Kwestia, chociaż może i związana troszkę z zimą, bo można by sobie chcieć wyhodować drewno na opał do kominka. Okazuje się, że w Polsce jest to prawie że niemożliwe. To, co rośnie nam na działce, wcale, wcale nie jest nasze. Ma wartość przyrodniczą. Każde drzewo, każdy krzaczek. W momencie, kiedy zyskuje taką dorosłość roślinną, a ta nadchodzi w wieku 10 lat, zaczyna być problem, ponieważ na wycięcie każdego takiego drzewa czy krzewu musimy dostać zezwolenie. Kary są ogromne. Jakie? O tym piszemy w Kronice Beskidzkiej, można dokładnie sobie przeczytać. Zresztą nie tylko kary, ale i opłaty ekologiczne. Więc na co powinien uważać każdy, komu coś tam na działce rośnie i z jakimi konsekwencjami musi się liczyć, jeżeli prześpi moment, w którym jeszcze z tymi zaroślami można się uporać. O rosnącym problemie warto przeczytać, zwłaszcza każdy, kto zainwestował w nieruchomości i będzie chciał kiedyś zdyskontować włożone tam pieniądze. Kolorowe zagrożenie, tu już krótko, pomalowane słodycze w szkolnych sklepikach. Ten tekst polecam szczególnie rodzicom dzieci, które biorą pieniążki na zakupy w szkolnych sklepikach. Mogą tam kupić słodycze, które zawierają barwniki, nie wahajmy się nazwać trujące, bo działające niemal jak narkotyki czy dopalacze. Niemożliwe, a jednak w majestacie prawa możliwe. Jak zwykle w Kronice dużo sportu. Skupiamy się na siatkówce, bo przerwa w rozgrywkach piłki nożnej. W najbliższym czasie Aluprof będzie grał w bardzo ciekawych meczach. Jeden ważny ligowy, a jeden w rozgrywkach w europejskich pucharach i właśnie na ten mecz mamy wejściówki dla naszych czytelników. A jak je zdobyć? Wystarczy kupić Kronikę Beskidzką i przeczytać, do czego jeszcze raz serdecznie Państwa zachęcam. Dziękuję bardzo.